Cześć, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Zaczniemy dzisiaj od rozpakowania walizki po jednym z moich ostatnich wyjazdów, tym razem do Anglii. Pogoda dopisała. E, okazało się, że nosiłam tam same letnie rzeczy, które od razu po powrocie muszą trafić do prania. A poza tym przywiozłam sobie trochę różnych rzeczy. I z Anglii, i z Polski, gdzie jeszcze byłam po drodze. Między innymi kupiłam sobie taką specjalne urządzenie, taką specjalną tackę, do, e, która pomaga tworzyć biżuterię, bo można sobie ułożyć wzór naszyjnika i po prostu przepuścić przez ten wzór żyłkę. Także koniecznie chciałam to wypróbować i udało mi się znaleźć w takim sklepie hobbystycznym. A do tego przywiozłam sobie jeszcze przepiękną pościel, którą znalazłam po prostu w Tesco, ale u nas w Norymberdze chyba nie byłam jeszcze nigdy w Tesco, nie wiem nawet, czy w ogóle jest. A tam się akurat znalazła pościel w rozmiarze, którego potrzebowałam i w kolorze, na który się czaiłam już od dłuższego czasu, czyli jagody ze śmietanką. Taki ani różowy, ani fioletowy, można powiedzieć, że taki, taki fiolet wpadający w róż. Koniecznie chciałam mieć pościel w tym kolorze, nie pytajcie dlaczego. Poszukiwania trwały bardzo długo, no i wreszcie mi się udało taką znaleźć całkiem przypadkiem i jeszcze mi się zmieściła do bagażu, więc idealnie. Z Polski przywiozłam sobie oczywiście kosmetyki. Miałam do wykorzystania voucher urodzinowy, który dostałam od jednej osoby, która prawdopodobnie to ogląda, więc serdecznie dziękuję. Chciałam koniecznie coś wypróbować z azeloiglicyną i kupiłam sobie taki krem z linii, który przetestuję, dam Wam znać. Wzięłam też ten krem nawilżający z Basic Lab, o którym wszyscy mówią, a ja go jeszcze nie próbowałam. I chciałam uzupełnić zapasy i wziąć sobie coś z retinalem i spróbuję to, ten krem z Bielendy Supreme Lab i dam Wam znać. Teraz mi się kończy moje serum z Skintry. A ponieważ miałam sytuację emergency na twarzy z wielką krostą, to udałam się jeszcze do apteki i została mi polecona taka maść ichtiolowa i kremik z cynkiem i z kwasem salicylowym. I powiem Wam, że to kombo za dwanaście złotych zrobiło super robotę, więc jeśli macie jakieś problematyczne miejsca na twarzy, które żadnymi normalnymi sposobami nie chcą zniknąć, to może ta kombinacja Wam się przyda. Polecam. Zajrzymy jeszcze na balkon, zobaczyć, co tam się zmieniło pod moją nieobecność, a potem skoczymy na zakupy i przejdziemy do drugiej części tego odcinka, w której przygotowałam coś innego, specjalnego.
Słuchajcie, wróciłam z tych wakacyjnych wojaży i okazało się, że mamy już lipiec. Ja nie wiem, jak do tego doszło. Pierwsza połowa roku za nami. I pomyślałam, że zrobię coś, na co już od dawna miałam ochotę, czyli takie większe podsumowanie książkowe. Ja uwielbiam, jak e, dziewczyny na Instagramie, na YouTubie, które obserwuję, które się zajmują książkami, robią takie podsumowanie miesiąca, podsumowanie półrocza. E, one o wiele więcej czytają, więc tam miesięcznie mają po kilkanaście książek. Ja aż taka szybka nie jestem. Ale dużo czytam. W tym roku jakoś wyjątkowo zauważyłam, że dużo czytam. I pomyślałam, że jeśli nie macie nic przeciwko, to zrobimy szybki przegląd e, wszystkiego, co przeczytałam. Nad niektórymi książkami nie będę się za dużo rozwodzić, bo nie przypadło mi do gustu i nie ma po co o nich w ogóle mówić. Ale o niektórych opowiem Wam troszkę więcej i może Was to zainspiruje do lektury którejś z tych książek. Jeśli znacie te książki, macie swoją opinię na ich temat, to będzie super, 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 jak w komentarzu dacie mi znać, jakie były Wasze wrażenia z ich czytania. Pierwszą książką, którą przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, była powieść Mieko Kawakami Piersi i jajeczka. To jest pierwsza książka tej autorki, która trafiła w moje ręce i czaiłam się do niej już od dłuższego czasu. Najpierw widziałam ją kiedyś na lotnisku w języku angielskim, potem okazało się, że jest też polskie wydanie i sobie je sprawiłam. Bardzo się dobrze bawiłam na tej książce. Była słodka i urocza, <laughs> jeśli miałabym ją krótko streścić. Napisana bardzo ładnym językiem, troszeczkę w stylu powieści Murakamiego, ale wydaje mi się, że nieco bardziej głęboka i przede wszystkim kobieca. Nie ma tutaj też elementów science fiction czy fantasy, które się u Murakamiego zdarzają, ale są takie momenty, w których bohaterki no tak się w swoich myślach zakręcają, że że wyobrażają sobie różne rzeczy albo odpływają i to jest taki element, który troszkę mi się z Murakamim kojarzy. Tutaj główną bohaterką jest Natsuko, kobieta żyjąca w Tokio, którą odwiedza jej siostra i córka tej siostry. Córka jest nastolatką, jest obrażona na swoją matkę i nie odzywa się, przestała mówić. I to jest tak jakby pierwsza część tej książki e, związana z tą wizytą. Em, wizyta w Tokio też się e, nie odbywa bez powodu, ponieważ siostra Natsuko chce się doinformować na temat operacji powiększania piersi, które można właśnie w Tokio wykonać, jeśli by się na to zdecydowała. A później druga część tej książki, gdzie akcja dzieje się bodajże dziesięć lat później i to z kolei sama Natsuko jest skoncentrowana na pewnym celu, również związanym z ciałem. Może nie będę tego zdradzać i właśnie okazuje się w trakcie tej drugiej części, jak sobie z tym wyzwaniem poradziła. W tej książce mamy do czynienia z wieloma takimi kobiecymi problemami. Mamy tą relację sióstr, mamy relację matki z córką, mamy relację Natsuko z znajomymi, z koleżankami, kobietami. I to są takie czułe, ale też nie jakoś przelukrowane relacje. Zdarzają się w nich problemy, tak jak to bywa w realnym świecie. I bardzo polubiłam tą książkę właśnie za, za bardzo fajny język, ładny i um, taki nie do końca dosłowny, za opis tych relacji, um, no i za takie ciepło, które z tej książki było, i oceniłam tą książkę na osiem na dziesięć na portalu Lubimy Czytać.
W pierwszym półroczu tego roku przeczytałam też trzy reportaże. I dwa były rewelacyjne, na jednym się troszeczkę zawiodłam. Pierwszy z tych reportaży to Imperium bólu, Baronowie przemysłu farmaceutycznego, podtytuł, jeśli się nie mylę. Tutaj Wam pokażę. I to jest książka, którą, e, która ma chyba ponad pięćset stron, co może przerażać, ale jest napisana w bardzo taki, powiedziałabym, żywiołowy sposób.
bo mamy tam wiele postaci, tak jak jakby w powieści. Bracia Sacklerowie, czyli rodzina, która stworzyła Oksykontin, bardzo uzależniający lek, który przyczynił się do e, kryzysu opioidowego w Stanach Zjednoczonych. Tą książkę czytało się rewelacyjnie, nie nudziłam się, szybko poszło jak na taką kobyłę i też zainspirowała mnie do, mm, do czytania dalej, do oglądania dalej. Obejrzałam potem parę dokumentów, parę seriali związanych z tym tematem i rozpoczęła się taka moja zajawka i bardzo lubię, jak książki mnie tak inspirują, żeby dalej drążyć. Uważam, że to znaczy bardzo dobrze, świadczy bardzo dobrze o takiej książce. Reportaż, na którym się zawiodłam troszkę, to Historia na śmierć i życie Wojciecha Tochmana. To jest reportaż, który przesłuchałam w audiobooku i to jest reportaż o sprawie pewnego zabójstwa, które miało miejsce pod koniec lat dziewięćdziesiątych w Warszawie i które doprowadziło do tego, że na karę śmierci została skazana pierwsza kobieta w Polsce. I to jest reportaż trochę o tej sprawie, trochę o tej e, kobiecie, pseudonim Osa chyba miała, jeśli się nie mylę, i trochę o innej reportażystce, która tą sprawę drążyła, ale która nie zdążyła przed śmiercią opublikować książki na ten temat. I przez to, że był to taki miks kilku tematów i też troszeczkę taki, powiedziałabym, jednostronny miks, trochę z tezą, to mi się ta książka nie do końca podobała i oceniłam ją już nie pamiętam na ile gwiazdek, zaraz Wam tu pokażę, ale no średniawka. No i jeszcze jeden reportaż, Wielka Kobyła, który ostatnio niedawno całkiem skończyłam czytać i o którym już tutaj mówiłam we vlogu, to Columbine. Nie pamiętam podtytułu, ale chodzi o masową strzelaninę w amerykańskim liceum. Też, jeśli się nie mylę, pod koniec lat dziewięćdziesiątych. To miało miejsce. Super precyzyjny, mega zresearcherowany reportaż o tej sprawie, o zamachowcach, o ofiarach, o traumie w tej społeczności. E, bardzo dokładny, czasem no, przerażający ze względu na opisywaną sytuację, ale ogólnie mi się podobało. Ja się czasem lubię pobać, Ale tutaj największe wrażenie na mnie jednak zrobiła ta szczegółowość i rzetelność autora. To książka, po której no kilka dni we mnie pracowała ta historia, smutna bardzo i lubię, jak książki zostawiają na mnie takie trwalsze wrażenie i tą książkę Wam gorąco polecam, dałam jej bardzo wysoką notę.
Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko, że o kolejnych książkach opowiem Wam podczas pieczenia ciasta.
Myślę, że ciasto drożdżowe pasuje do tego, aby opowiedzieć o książce, którą oceniłam najwyżej i która najbardziej mi się podobała w ciągu ostatnich miesięcy, i była to książka Szczygieł Donny Tartt. Ja już o tej książce mówiłam wielokrotnie i na Instagramie, i też w jednym z poprzednich odcinków vloga, więc może nie będę się za bardzo tutaj nad tym rozwodzić, ale powiem Wam krótko, dlaczego takie książki jak Szczygieł lubię bardzo. Przede wszystkim dlatego, że opowiada o jakiejś dłuższej historii. Ja chyba to lubię w książkach, jak poznaję się z bohaterem albo z bohaterami przez jakiś dłuższy okres czasu i widzę, jak się zmieniają, jak dorastają. Tutaj akurat w Szczygle mamy do czynienia z historią pewnego chłopca, który później staje się nastolatkiem, później staje się mężczyzną i przez całe jego życie, dorastanie mu towarzyszymy. A jeszcze na dodatek ciekawym elementem tej książki jest to, że w pewien sposób, który został wymyślony bardzo ciekawie, całe jego życie łączy się z pewnym obrazem i z pewnym wydarzeniem z przeszłości, które na nim tak jakby ciąży, można powiedzieć, że w pewien sposób go prześladuje. Dodatkowym elementem tej książki, który mi się bardzo podobał i który ja zawsze super doceniam w książkach, był język. Było to napisane bardzo ładnym, mądrym, dojrzałym językiem, a przy tym takim lekkim, powiedziałabym. Mimo że to były trudne tematy, to nie było tak, że jakoś w pewnym momencie się trzeba było zatrzymać, bo się nie zrozumiało, o co autorce chodziło, tylko wszystko było napisane właśnie w taki sposób, żeby to się w miarę szybko czytało, mimo że to jest oczywiście dosyć duża kobyła. Także jak na razie nic tej książki w tym roku jeszcze nie dogoniło, jeśli chodzi o
moje oceny. Natomiast jeszcze może na jednym tchu Wam powiem o dwóch książkach, które oceniłam również bardzo wysoko. I są to książki autorki pochodzenia tureckiego, jeśli się nie mylę, Fatmy Aydemir. I pierwsza z nich to taka cienka książeczka Dżiny, która jest, została wydana po polsku i która opowiada um, z perspektywy kilku członków rodziny e, sytuację, w której umiera ojciec tej rodziny. Po wielu, wielu latach spędzonych na emigracji wraca ten ojciec do Turcji, żeby sobie spokojnie tam zakończyć życie w mieszkaniu pięknym, na które całe życie zarabiał, i okazuje się, że sobie tam nie pożyje, bo e, umiera w zasadzie w pierwszej scenie po, e, w tym właśnie nowo wyremontowanym mieszkaniu w Turcji. I w poszczególnych rozdziałach e, mamy spojrzenie na tę historię z perspektywy kilku osób z jego rodziny i to oczywiście mm, pogrzeb czy też śmierć właśnie tej, tego mężczyzny jest tylko pretekstem, żeby tam wyłożyć w tych poszczególnych rozdziałach perspektywę tych osób na wiele innych spraw, na życie właśnie na emigracji, na relacje rodzinne. Także um, uważam, że to jest bardzo ciekawa konstrukcja. Fajne jest to, że z perspektywy kilku osób widzimy um, podobną sytuację i też możemy prześledzić, jak każdy z nich dotarło do tego punktu myślowego, w którym się obecnie znajdują. Bardzo fajny język, taki, można powiedzieć, ironiczny miejscami, ale też prosty, wciągający, trafny bardzo. Także to mi się w tej książce podobało. A jak tylko ją skończyłam, to zerknęłam na półkę i okazało się, że mam w języku niemieckim książkę Ellbogen tej samej autorki. I ona była zaczęta, ale niedokończona, ale przez to, że Dżiny mi się tak podobały, to sięgnęłam po Ellbogen i dokończyłam tę książkę w miarę prędko, jak na moje standardy czytania po niemiecku. I ta książka, no, była równie dobra. W sensie, wydaje mi się, że <laughs> to jest właśnie też ciekawe, że ten język Fatmy Aydemir wydał mi się taki sam po polsku i po niemiecku. Co znaczy, że pewnie ma jakiś tam taki charakterystyczny styl i on się właśnie charakteryzuje tym, że jest taki ironiczny, troszkę taki słodko-gorzki, jednocześnie bardzo prawdziwy i też taki opowiadający o życiu.
W Ellbogen mamy troszkę inną historię, ale też chodzi o rodzinę pochodzenia tureckiego mieszkającą w Niemczech. Tam historia toczy się wokół takiej nastolatki i tam mamy, troszkę mamy tam do czynienia z taką bardziej wartką akcją. I no nie mogę Wam powiedzieć za wiele, żeby za dużo nie zdradzić. Ja cały czas trzymam kciuki za to, żeby ta książka była wydana po polsku wkrótce, także może do tego e, dojdziecie w pewnym momencie. Także jeśli trafiliście na Dżiny i Wam się to spodobało, to mogę Wam zapewnić, że Ellbogen, co oznacza po prostu łokcie. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie przetłumaczone, jeśli będzie, że Ellbogen też Wam się spodoba. Teraz opowiem Wam o kilku książkach, które niezbyt mi się podobały i nie będę się nad nimi za bardzo rozwodzić. O każdej jednej z tych książek opowiedziałam trochę więcej w Reelsie na Instagramie, więc tam Was odsyłam. Czasem też dodaję opinię na Lubimy Czytać, więc możecie też um, tam je zobaczyć. Natomiast e, najsłabiej wypadła książka Dni w historii ciszy Maret Lindström. E, taka ciężka, cienka książeczka w pięknej okładce, o której było bardzo głośno na Instagramie. Przesłuchałam ją w audiobooku i mocno się zawiodłam. Niczego nie wniosła, niewiele z niej pamiętam, bo uważam, że była przegadana. To był taki monolog pewnej kobiety, której mąż na starość przestaje mówić i ona opowiada o teraźniejszości, o ich wspólnej historii, ale w zasadzie nic z tego nie wynika. Równie mocno zawiozłam się na książce mm, Ruth Ware Pod kluczem. To było moje pierwsze spotkanie z Ruth Ware. Wiem, że ona pisze kryminały, thrillery. Dawno już czegoś takiego nie czytałam, więc wzięłam sobie to na jeden z moich wyjazdów i rzeczywiście można się tam było wciągnąć. Trzymało to w napięciu, momentami czytało się naprawdę ze ściśniętym żołądkiem, ale ogólnie historia była tak mało realistyczna i prawdopodobna, że w pewnym momencie aż śmieszna, dlatego oceniłam ją dosyć nisko. No i dosyć mocno zawiozłam, zawiodłam się na pomocy domowej Fridy McFadden, o której wiele osób mówiło. E, tam bodajże jest jeszcze jakaś kolejna część, ale nie sądzę, żebym po nią sięgnęła, bo mimo że tak jak e, Pod kluczem pomoc domowa trzymała w napięciu i bardzo się chciało dowiedzieć, co będzie dalej, to również było to takie momentami dziwne, mało realistyczne, troszkę jakieś przerysowane, także średniawka, powiedziałabym.
Również um, mam do pana kilka pytań Rebeki Makkai. Oceniłam tylko na sześć na dziesięć i e, czytałam tą książkę z dużym zainteresowaniem, głównie dlatego, żeby zrozumieć, dlaczego ludzie <laughs> oceniają ją tak nisko, skoro Rebecca Makkai jest autorką jednej z lepszych książek, jakie w ogóle kiedykolwiek czytałam, czyli Wierzyliśmy jak nikt. No i e, przeczytałam, żeby się o tym przekonać i no, było tam kilka niedociągnięć, dosyć drażniąca główna bohaterka, także też e, można powiedzieć, że na tej książce się e, zawiodłam. E, również e, sporym rozczarowaniem byli Kosiarze Neala Shustermana, książka, na którą miałam ochotę od dłuższego czasu. E, przeczytałam, w, w, dobra, całkiem wartka akcja, czytałam z dużym zainteresowaniem, ale można powiedzieć, że liczyłam na więcej, także również oceniłam ją na sześć na dziesięć. Równie sporym rozczarowaniem była książka Nikt nie odpisuje z tej serii małych azjatyckich książeczek, o których wiele osób mówi. Tam zamysł był całkiem dobry, wydaje mi się, że, że to był całkiem ciekawy koncept. Chodziło o mężczyznę, który jest w nieustannej podróży i, mm, i pisze bardzo dużo listów i sprawdza poprzez swojego znajomego, czy ktokolwiek mu odpisuje, czy ktokolwiek wrzuca mu listy do skrzynki. Tam jest bardzo ciekawy twist na końcu, który wyjaśnia, dlaczego on do tego domu nie chciał wracać, ale ogólnie liczyłam na więcej. Nie, jakoś na dłużej ta książka ze mną nie została i historia też była niezbyt wciągająca, także oceniłam ją bodajże na pięć na dziesięć. W pierwszej połowie tego roku kontynuowałam też reread, czyli ponowne czytanie mm, Harry'ego Pottera. Zaczęłam ten reread w ubiegłym roku, w, teraz w ostatnich miesiącach czytałam część trzecią, czyli Więźnia z Azkaba, Więźnia Azkabanu i część czwartą Czary Ognia. I tutaj nie jestem absolutnie obiektywna, nie umiem ocenić książek, które no, dzisiaj odbieram już zupełnie inaczej niż wiele lat temu. Mogę tylko powiedzieć, że to są bardzo moje książki i taki comfort read, czego, tego uczucia zatapiania się w ten świat Harry'ego Pottera nic nie zastąpi, mam wrażenie. Przeczytałam też książkę Marqueza, Widzimy się w sierpniu, wydaną już po jego śmierci, taką małą, powiedziałabym, nowelkę, która jest pięknie zarysowaną historią i bardzo szkoda, że nie miał czasu, żeby tej powieści dokończyć. Bardzo podobała mi się książka, cienka książka Michelle Zauner, Płacząc w H Markt, która to książka dotyczy tematu straty matki. W bardzo ciekawy sposób przedstawiona była ta historia. Całkiem przyjemnie czytało się Ostatnie stadium Niny Lykke. To akurat słuchałam w audiobooku. To jest jedna z tych skandynawskich powieści o kobietach w średnim wieku, które w dosyć taki ironiczny, cyniczny sposób podchodzą do rzeczywistości, ale jakoś całkiem ta akurat powieść siadła. Jeśli chodzi o klasyki, to przesłuchałam audiobooka Na wschód od Edenu Johna Steinbecka, Steinbecka, nigdy nie wiem, jak to się wymawia. I um, to było ciekawe doświadczenie, no bo to jest bardzo wielka księga, więc długo mi, długo ten audiobook mi towarzyszył i jakoś tak się zżyłam z bohaterami, z tą historią. Um, Tam nie ma jakiejś super wartkiej akcji, ale raczej jest fokus na postaci, na relacje, na takie rozważania o życiu, więc to jest taka, powiedziałam, książka do delektowania się. I też na początku roku przeczytałam Żulczyka dawno temu w Warszawie, czyli tak jakby kontynuację Ślepnąc od świateł, która moim zdaniem jest sporo gorsza niż Ślepnąc od świateł, ale czytałam z dużym zainteresowaniem, bo troszkę się stęskniłam za tym światem przedstawionym w tym cyklu. I to jest chyba tyle, moi drodzy. Wydaje mi się, że w miarę mam pod kontrolą moją listę czytelniczą i że o niczym nie zapomniałam. Jeśli chodzi o powieści, reportaże, to wszystko, o czym Wam tutaj opowiedziałam, to wychodzi na to, że przeczytałam około dwudziestu książek i e, większość z nich to była takie, to były takie kobyły. Jakoś ten początek dwa tysiące dwudziestego czwartego roku stał pod hasłem no, takich grubszych książek i zauważam też taką tendencję, że zaczęłam takie książki lubić i w krótkich książkach ciężko mi się zżyć z bohaterami i jakoś tak wciągnąć w tą powieść, już nie wspominając o opowiadaniach, w których w ogóle, po które w zasadzie e, nigdy nie sięgam. To będzie chyba koniec tego vloga, który był połączeniem vlogowania i podsumowania czytelniczego pierwszej połowy tego roku. Mam nadzieję, że ta forma Wam się spodobała. Jestem bardzo ciekawa tego, co Wy przeczytaliście. Jeśli bylibyście skłonni się tym podzielić w komentarzach, to będzie mi bardzo miło. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!